Samochodu na nowy. Dzięki temu poprawi się komfort jazdy i przede wszystkim bezpieczeństwo uczniów. Ewa Mamińska.
Z dowozów korzysta większość uczniów szkoły podstawowej z oddziałami integracyjnymi w Turośli. Niektórzy z uczniów do szkoły mają nawet kilkanaście kilometrów.
To nam ułatwi funkcjonowanie szkoły, bo no, możemy bezpiecznie i sprawnie dzieci przywozić i odwozić.
Nowy autobus zastąpił 30-letni, bardzo wyeksploatowany pojazd. Zakup nowego był możliwy dzięki pozyskanemu przez gminę dofinansowaniu.
No, tak naprawdę nie nadawał się do użytku, trzeba było wiecznie remonty, co się wiązało z kosztami. Natomiast ten nowy kosztował 707 tysięcy i tutaj dotacja jest z budżetu państwa 357 tysięcy.
Gminy potrzebują tego transportu. Cieszę się, że tu w przypadku gminy Turośl udało się połączyć środki gminy i środki budżetu państwa, zapewnić nowy, bezpieczny autobus, który będzie te dzieci dowoził do szkoły w Turośli.
Będzie lepiej, szybciej, a przede wszystkim bezpieczniej.
Kursy są dwa razy dziennie, rano i wieczór i po południu i no, myślę, że tak gdzieś około 100 kilometrów nawet będzie pokonywał.
Połowa pieniędzy na zakup autobusu pochodzi z budżetu państwa, pozostała część z kasy gminy Turośl. Ewa Mamińska, Obiektyw.